Ze zdumieniem sąd wysłuchał, że jedyną okolicznością, jaką prokurator wskazał za łagodzącą, jest przyznanie się do winy oskarżonej. No tutaj e, trudno się z takim stanowiskiem zgodzić. Oskarżona po pierwsze przyznała się, ale wyraziła żal, przeprosiła, e, jest osobą niekaraną. Przez czterdzieści lat posiadania prawa jazdy nie miała żadnych kolizji z prawem. Nadto, jako okoliczność łagodzącą należy wziąć pod uwagę jej dotychczasowy uregulowany tryb życia, w tym niekwestionowany dorobek artystyczny oskarżonej, jej zasługi dla polskiej muzyki i kultury. Przestępstwa związane z kierowaniem pojazdem w stanie nietrzeźwości to czyny przestępcze, których, ym, którym należy skutecznie przeciwdziałać i uświadomić społecznie ich naganność. A co za tym idzie, przykładnie ukarać sprawcę.
Wszystko jasne, dziękuję.
Wszystko jasne. Dziękuję bardzo. To wszystko w dniu dzisiejszym.